Kto wygra Ligę Mistrzów? W tym sezonie rozgrywki Champions League zapowiadają się naprawdę obiecująco. Poprzednią edycję wygrała drużyna Manchesteru City, która zrobi teraz wszystko, co w jej mocy, by obronić ten tytuł i dokonać rzeczy historycznej. W tym będą chciały przeszkodzić inne topowe drużyny, które są mocne jak nigdy. Mamy chociażby nowonarodzoną F C Barcelonę, która wreszcie znalazła swój rytm meczowy i jest teraz naprawdę bardzo mocna. Jest także Real Madryt, który również zalicza się do grona wielkich faworytów, a poza nimi są inne topowe drużyny, jak chociażby Bayern Monachium, Arsenal, Napoli, Inter, P S G czy A C Milan. Każdy z tych zespołów ma wiele argumentów, by wygrać to trofeum, jednak na ten moment to widzę trzech głównych faworytów i to właśnie między nimi kryje się przyszły zwycięzca Champions League. Dlatego dzisiaj właśnie porozmawiamy sobie na ten temat, przeanalizujemy sytuację tych trzech klubów, które według mnie mają największe szanse, no i spróbujemy sobie przewidzieć przyszłość. Oczywiście dajcie znać w komentarzu, kto według was wygra Ligę Mistrzów w tym sezonie, a my przechodzimy już do głównej treści tego odcinka. W ostatnim finale edycji Ligi Mistrzów to Manchester City pokonał Inter Mediolan jeden do zera po bramce Rodriego i tym samym został dwudziestym trzecim zespołem, który sięgnął po to najbardziej prestiżowe trofeum w europejskiej piłce klubowej. Mecz ten mógł zakończyć się zupełnie innym wynikiem, gdyby w napadzie Interu grał jakiś inny zawodnik w miejsce Lukaku, ponieważ nie da się ukryć, że to był jeden z gorszych meczów Belga. W każdym razie był to pierwszy w historii klubu z Manchesteru triumf w Lidze Mistrzów i będą oni bardzo chcieli zdominować te rozgrywki drugi rok z rzędu. Zrobić to samo to, co robią w Premier League. Jednak jest to niesamowicie trudne, ponieważ taka sztuka udała się tylko jednej drużynie w całej historii i był nią Real Madryt. Tak jak mówiłem, to dzisiaj skupimy się na głównych trzech kandydatach, ale warto również pamiętać o tym, że w piłce nożnej tak naprawdę nic nie jest pewnego, no i może stać się dosłownie wszystko. Jednak ja w tym odcinku chciałem być jak najbardziej dokładny, dlatego postawiłem na trzy najmocniejsze drużyny, które na ten moment mają dla mnie największe szanse właśnie na końcowy triumf. W gronie tych trzech drużyn nie znalazłem niestety miejsca dla F C Barcelony. Jednak ich ostatnie występy utwierdzają mnie w przekonaniu, że to oni mogą być taką rewelacją tych rozgrywek, no i wszystkich zaskoczyć. Barcelona ma naprawdę bardzo dużo jakości w drużynie, a nowi zawodnicy wnieśli jeszcze większą świeżość. Dlatego sądzę, że mogą być naprawdę ciężkim wyzwaniem dla każdej drużyny, z którą się będą mierzyć. Jeżeli udałoby im się wygrać, co byłoby na pewno bardzo dużym zaskoczeniem, to wygrana F C Barcelony szczególnie ucieszyłaby kibiców z Polski, ponieważ oznaczałoby to, że Robert Lewandowski znowu wygrałby to trofeum i może teraz na koniec kariery miałby jakieś szanse na zdobycie wcześniej zasłużonej złotej piłki. Oczywiście to jest tylko takie gdybanie, ponieważ Barcelona ma naprawdę dosyć małe szanse na wygranie Ligi Mistrzów. Co do złotej piłki, to ten plebiscyt stracił strasznie na wartości, no i nie powinien być już brany na poważnie, szczególnie jeżeli w tym roku wygrałby ją Lionel Messi. Jednak to jest temat na inny odcinek. W każdym razie chciałem tylko wspomnieć o Barcelonie, ponieważ w ostatnim czasie mają naprawdę bardzo dobrą dyspozycję i jeżeli tylko uda się ją utrzymać na przestrzeni całego sezonu, no to naprawdę mogą oni zajść bardzo daleko. Tak jak podkreślałem, nie sądzę mimo wszystko, żeby na ten moment byli oni w stanie naprawdę jakoś realnie zagrozić czy to Manchesterowi City, czy innym zespołom. No i chciałem tylko o nich wspomnieć, dlatego już teraz, nie przedłużając, przyjrzymy się trzem zespołom w mojej hierarchii, które mają największe szanse na wygranie Champions League. No i zrobimy to chronologicznie na zasadzie top trzy i jako ostatnią omówię drużynę, która według mnie ma największe szanse. Skoro wszystko jest już jasne, no to czas się temu przyjrzeć.
Na miejscu trzecim w mojej hierarchii postanowiłem umieścić drużynę Realu Madryt. Stare przysłowie mówi, żeby nigdy nie lekceważyć starego mistrza, a w tym przypadku jest to czternastokrotny triumfator Ligi Mistrzów czy kiedyś Pucharu Europy. Co prawda nie ma już Karima Benzemy, a kontuzjowani są między innymi Thibaut Courtois, Eder Militao czy Vinicius. Chociaż rekompensuje to genialny Jude Bellingham, który mimo tego, że jest środkowym pomocnikiem, to właśnie ma statystyki jak solidny napastnik. Na moment, w którym nagrywam ten odcinek, to w La Lidze ma on tyle samo bramek co Robert Lewandowski. Co do Realu, to jest to naprawdę drużyna, która jest niesamowicie mocna mentalnie, o czym niejednokrotnie mogliśmy się już przekonać w przeszłości. Królewscy mają gen zwycięzców, coś czego brakuje innym drużynom. Piłkarze Ancelottiego w niesamowity sposób wychodzili z opresji i jeżeli ktoś mówi, że to był przypadek, to można zrozumieć, ale nie jest to przypadkiem, jeżeli sytuacja zdarzała się regularnie. Finał Ligi Mistrzów w dwa tysiące czternastym roku, remontada i bramka w ostatniej minucie półfinału z Manchesterem City, czy nawet sytuacja z poprzedniego sezonu, kiedy to na wyjeździe Real przegrywał z Liverpoolem dwa do zera, by ostatecznie wygrać mecz pięć do dwóch. Od graczy Realu Madryt zawsze bije taka ogromna pewność siebie i widać, że jest to ekipa prawdziwych zwycięzców. Nawet poprzedni sezon, który był dla nich niezbyt udany, zakończyli wygrywając Superpuchar Hiszpanii, no i odpadli w półfinale, gdzie drużyna Realu przegrała z Manchesterem City, który wszedł kompletnie na inny poziom, no i u siebie pokonali Real cztery do zera. Mimo tego wszystkiego to widać, że Carlo Ancelotti wciąż ma pomysł na tą drużynę i doskonale wie, jak wykorzystywać potencjał swoich zawodników i tutaj przykładem może być chociażby Vinicius Junior, ponieważ to właśnie Carlo Ancelotti zbudował Brazylijczyka, no i pomógł mu wejść na poziom, na którym ten jest dzisiaj. To właśnie Vini w tym sezonie będzie odgrywał kluczową rolę, ponieważ nie będzie już takim typowym skrzydłowym, tylko będzie on musiał wziąć większy ciężar na siebie, no i będzie musiał spróbować zastąpić Karima Benzemę. Poza tym to drużyna Realu naprawdę wydaje się być kompletna, stąd uważam, że mają bardzo wielkie szanse na wygranie Ligi Mistrzów w tym sezonie, jednak jeszcze większe szanse na to mają Bawarczycy, czyli Bayern Monachium na miejscu drugim. Niemiecki klub wygląda naprawdę solidnie. Co prawda początek sezonu w ich wykonaniu nie należał do najlepszych, to jednak teraz widzimy, że ta machina się rozpędza, no i idą po wszystko jak co roku. Bayern już od lat dominuje niemiecki futbol, jednak Ligę Mistrzów ostatni raz wygrali w dwa tysiące dwudziestym, no i trzeba przyznać, że tamten rok był dla nich niesamowity pod względem ich dyspozycji oraz ich osiągnięć. Co prawda od tamtego czasu naprawdę bardzo dużo się zmieniło. Bawarczycy mieli problemy czy to z poszczególnymi zawodnikami, czy z trenerami, to jednak teraz wszystko sprawia wrażenie poukładanego i naprawdę bardzo dobrze zarządzanego zespołu. O tym, że ich złe wejście w sezon było tylko wypadkiem przy pracy, może świadczyć chociażby ich pierwszy mecz w Lidze Mistrzów, w którym wygrali z Manchesterem United cztery do trzech. Mimo tego, że wygrali oni tylko jedną bramką, to ogólnie prezentowali się o wiele lepiej i widać, że ta drużyna ma naprawdę wielki potencjał, by powtórzyć sukces z dwa tysiące dwudziestego roku. W poprzednim sezonie Bayern odpadł z Ligi Mistrzów na etapie ćwierćfinału, no i wykluczyli ich przyszli zwycięzcy tych rozgrywek, czyli Manchester City. No jeżeli chce się wygrywać Ligę Mistrzów, to trzeba wygrywać z najlepszymi i to właśnie zrobiło City. Pokonali oni Bayern, a później Real Madryt, by finalnie zostać zdobywcą Ligi Mistrzów. Bayern Monachium na pewno będzie liczył na rewanż i szczerze to chciałbym znowu zobaczyć taki pojedynek.
Czy będą oni mieli znowu dwumecz, a może spotkają się w finale? Tego oczywiście na ten moment nie wiemy, jednak na pewno można przyglądać się sytuacji Bayernu, bo tak jak co roku wszystko wskazuje na to, że również mają ogromną ochotę, by podnieść puchar Champions League. Według mnie największe szanse na wygranie tegorocznej edycji Ligi Mistrzów ma drużyna Manchesteru City. Dokładnie tak, ekipa Pepa Guardioli od wielu lat była bardzo bliska wygrania tych rozgrywek i udało im się to w poprzednim sezonie. Dlatego sądzę, że pewność siebie i chęć zdobycia więcej bardzo wzrosła. I skoro udało im się już przełamać, to teraz może być z górki. Oczywiście nie będzie to łatwe zadanie, ale obiektywnie patrząc, to na ten moment właśnie Manchester City wydaje się mieć najbardziej kompletną kadrę złożoną z niesamowicie jakościowych zawodników. Mają oni na każdej pozycji piłkarzy tej najwyższej klasy, a sam Pep Guardiola na pewno będzie chciał dokonać historycznej rzeczy, no i znów zaprowadzić swoich podopiecznych do wygrania Ligi Mistrzów. Największymi rywalami, którzy mogą zaszkodzić City, jest oczywiście wcześniej mówiony Real Madryt oraz Bayern Monachium. Ale to właśnie z tych trzech ekip największe szanse na finalne zwycięstwo według mnie ma Manchester City. Doskonale wiemy, że nie będą chcieli się zatrzymać i widzimy to co roku w Premier League, gdzie również wygrywają praktycznie co roku i właśnie sytuacja w Anglii zaczyna przypominać sytuację z Bundesligi, czyli rozgrywki są zdominowane przez jeden zespół. Czy uda się Manchesterowi City zdominować również Ligę Mistrzów i wygrać kolejny rok z rzędu? Co prawda The Citizens nie mogą już liczyć na usługi Gündogana czy kontuzjowanego De Bruyne, ale to nie zmienia faktu, że ich kadra wciąż jest niesamowicie mocna. Do dobrze nam znanych już zawodników Manchesteru City ostatnio dołączyli chociażby tacy nowi piłkarze, jak jeden z najlepszych młodych graczy, czyli Josko Gvardiol, który wzmocnił obronę. W środku pola jest Mateo Kovacic, a na skrzydle biega uzdolniony Jeremy Doku. Jednak poza wszystkimi nowymi wzmocnieniami to bez wątpienia największym asem w rękawie drużyny The Citizens jest Erling Haaland, którego ambicje nie mają ograniczeń, no i Norweg znowu będzie chciał wygrać wszystko. Przecież walczy on o kolejną złotą piłkę, bo jeżeli ten plebiscyt jest sprawiedliwy, to Norweg za poprzedni sezon bez wątpienia powinien otrzymać tą nagrodę. Dlatego podsumowując, to według mnie ekipa Pepa Guardioli jest niesamowicie mocna na wszystkich frontach i są gotowi, by znowu stoczyć batalię o ten największy cel, a ich głębia składu oraz zawodnicy tej najwyższej jakości mają właśnie zagwarantować te dobre wyniki na przestrzeni całego sezonu. Oczywiście to zadanie będzie bardzo trudne, jeżeli faktycznie Manchester City wygrałby to drugi rok z rzędu, to przeszliby do historii. No i dokonali rzeczy wręcz niemożliwej, która wcześniej udała się tylko Realowi Madryt. Okej, to na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby dać mi znać w komentarzach, kto według was wygra tegoroczną edycję Ligi Mistrzów. Oczywiście analiza i rzeczy, które dzisiaj sobie omówiliśmy, są tylko i wyłącznie moim zdaniem. No i tym, co wydaje mi się na ten moment. Dlatego też o tym pamiętajcie i jeżeli z czymś się nie zgadzacie, to również sekcja komentarzy należy do was. No i bardzo dziękuję widzowie. Słyszymy się już niedługo, pamiętajcie o lajku i subskrypcji, no i trzymajcie się. Do następnego. Na razie.